Sobota, dwudziestego dziewiątego marca. Dzisiaj jesteśmy na pierwszym festynie integracyjnym z programu Let's Play Together. Pierwsza inicjatywa naszych tandemów, trenerów osiedlowych, tandemów polsko-ukraińskich, mająca na celu przede wszystkim zintegrować młodzież i dzieci z Polski i z Ukrainy. Nasi trenerzy po szkoleniu, które odbyło się w lutym, mieli za zadanie zorganizować przede wszystkim takie eventy, zajęcia na świeżym powietrzu dla dzieci i młodzieży polsko-ukraińskiej.
Fundacja V cztery zwróciła się do nas z zapytaniem o, o to, żebyśmy byli partnerami przy realizacji tego projektu e, i oczywiście z entuzjazmem przyjęliśmy taką wiadomość i z chęcią zgłosiliśmy się do współpracy. Od kilku lat zaobserwowaliśmy, że na boiskach coraz więcej dzieci jest ukraińskich, uchodźczych i dlatego też pomyśleliśmy, żeby rozszerzyć nasz program trenera osiedlowego organizowanego przez Wrocławski Szkolny Związek Sportowy właśnie o pracę w tandemie. Do naszych trenerów osiedlowych dołączyli trenerzy, animatorzy ze strony ukraińskiej w celu aktywizacji jak najszerszej grupy dzieci i dotarcia do jak najszerszych sfer społecznych.
Trenerzy osiedlowi, trenerzy polsko-ukraińscy, którzy tak naprawdę teraz nazywają się tandemami w programie Let's Play Together, w lutym brali udział w szkoleniu w Trzebnicy, gdzie mieli możliwość szkolić się u najlepszych tak naprawdę specjalistów z całego świata. Podczas tego obozu, który był właśnie w Trzebnicy w lutym, mieliśmy też młodzież, około czterdziestu uczestników młodzieży z Wrocławia, Polski, z Ukrainy, z Rosji, z Białorusi i ta młodzież tak naprawdę była szkolona, by pomagać przy wielu eventach, między innymi sportowych, ale i nie tylko. Jeżeli będziemy widzieć, że jest jakieś zapotrzebowanie na pomoc przy eventach społecznych, które organizują rady osiedla między innymi, to bardzo chętnie tandemy razem ze swoją młodzieżą będą się włączać w pomoc w takich eventach organizowanych przez różne organizacje we Wrocławiu.
Myślę, że ten projekt był potrzebny do integracji Ukraińców i Polaków, do wzajemorozumienia. No i naprawdę integrują nas z, dla nas obcokrajowcami.
Tandemy polsko-ukraińskie w ramach programu Let's Play Together mają pracować na dziesięciu osiedlach we Wrocławiu. Osiedla zostały wytypowane razem z Urzędem Miasta, dokładnie z Wrocławskim Centrum Rozwoju Społecznego. I tam przez cztery godziny w tygodniu będą prowadzone zajęcia według określonego harmonogram jest wywieszany na boiskach szkolnych, tam gdzie ci trenerzy funkcjonują we współpracy ze szkołą, z Radą Osiedla oraz na stronie V cztery Sport w tej fundacji, więc serdecznie zapraszamy do odwiedzania przede wszystkim profilu na Facebooku V cztery Sport Wrocławskiego Szkolnego Związku Sportowego, a na pewno te informacje, jeżeli będzie chciał, każdy znajdzie.